Kanał YouTube Ku Bogu. Wydawnictwo Fronda przedstawiają audiobook zrealizowany na podstawie książki Wincentego Łaszewskiego pod tytułem Boży szaleńcy. Nieużywane klucze. Mikołaj z Mościsk. Oto pierwszy polski pisarz mistyczny. Pojawia się na świecie niemal pół tysiąca lat temu. Dokładnie w dniu piątego sierpnia tysiąc pięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Mościskach na ziemi przemyskiej. W pamięci ludzi zajmujących się mistyką pozostaje do dziś. Tym razem inaczej niż u poprzedników. Powód jest inny niż cuda, znaki, wizje. Mikołaj z Mościsk pisze o zasadach obowiązujących w mistyce. W ten sposób przekazuje nam swoją wiedzę i doświadczenie ze świata duchowego, aż po definiowanie jego reguł, co wielu adeptom mistyki pomogło i pomaga do dziś przekroczyć jej próg i zawędrować daleko w krainę ducha. Kim był? Życie związał z dominikanami, przejmując więc od nich umiłowanie intelektu jako miejsca odkrywania Boga, ale i różaniec jako najlepszy środek do zjednoczenia ze Stwórcą. Z zakonem dominikanów jest związany od piętnastego roku życia. Dziesięć lat później jest już formalnie dominikaninem na wieki. Mając dwadzieścia pięć lat, składa wieczyste śluby zakonne.
Siedem lat później, zgodnie z upodobaniem dominikanów do wiedzy, przebywa na studiach w Bolonii i Padwie, które po dwóch latach nauki kończy stopniem licencjackim. Jego kariera w zakonie jest znowu zgodna z dominikańskim charyzmatem. Intelekt równa się wykłady. Mikołaj uczy w Krakowie. Niebawem uzyskuje tytuł bakałarza, rok później magistra. Teraz kieruje całością studium krakowskiego dominikanów. Co ciekawe, nie bardzo potrafimy to pojąć. Z wykształcenia i z zainteresowań jest prawnikiem. No bo czy prawnik może być mistykiem? Właśnie prawnikiem pozostaje przez długie, długie lata i jako takiego ludzie go znają. Mikołaj z Mościsk to genialny prawnik, który gotów jest służyć każdemu pomocą. Więc ludzie przychodzą do niego z bliska i daleka. Przynoszą prośby, proszą o pomoc. Niewiele tu miejsca na drogi mistyczne. Jest raczej ziemska kazuistyka i rozstrzyganie sporów o doczesne majątki, o prawa własności, o separację. Nagle, gdy Mikołaj mija Rubikon pięćdziesiątki, zaczyna zajmować się życiem wewnętrznym. Coś zmienia jego optykę, bo odkrywa, że sprawy wewnętrzne są ważniejsze niż zewnętrzne. Co więcej, to te pierwsze, a nie drugie, są źródłem ludzkiego szczęścia. Więc nowa dziedzina wiedzy? Jak zwykle Mikołaj podchodzi do niej profesjonalnie. Stąd podręczniki. Ponieważ ich nie ma, polski dominikanin zaczyna je pisać. Dalej pozostaje związany z Krakowem, ale już jako znawca nie tyle prawa ziemskiego, ile prawa dusz. W królewskim mieście umiera na początku lata tysiąc sześćset trzydziestego drugiego roku. Niezbyt długi jest ten jego życiorys, typowy dla zakonnika. Wiemy choć tyle, że pod koniec życia Mikołaj cieszy się podwójną sławą niezwykle uczonego prawnika i wspaniałego znawcy dusz. To tak, jakby Mikołaj osiągnął wysoki poziom na szlaku mistycznym, jednocześnie wykonując zawód, który temu przeczy, roztrząsał prawnicze kazusy i rozstrzygał ludzkie spory. A jednak kluczem do rozwiązania tej zagadki jest definiowanie Mikołaja najpierw przez jego pobożność, dopiero potem przez wiedzę. Czytamy bowiem o nim, że był to kapłan wielkiej pobożności, teolog dobry, kanonista przedni, wzięty u ludzi uczonych, do niego jako do skarbnice bierzeli na poradę w kasusach trudnych.
Kroniki definiują go najpierw jako pobożnego, by na jednym oddechu mówić o jego niezwykłej wiedzy. Ale mamy powody, by przypuszczać coś więcej. Człowiek ten zdaje się, iż służy swoją wiedzą prawniczą zawsze jako darem od Boga, więc jest to jego służba dobru, prawdzie i pięknu. Tym samym przyziemne zajęcia nie tylko nie spowalniały jego duchowych wędrówek, ale wręcz były dla nich, co zabrzmi kontrowersyjnie, paliwem. Rzeczywiście, kronika zakonna podaje, że Mikołaj z Mościsk miał dary wielkie od Boga, których umiał użyć. Prawdę każdemu i Panu największemu rzekł, a nie urażano się tym. To dlatego też, zapatrzony w Boga i Jego królestwo, za nic miał doczesną karierę, sławę i zaszczyty. Raz jeszcze czytamy świadectwa mu współczesnych. W życiu, a osobliwie w języku, wielce ostrożny. Kłamstwa, przekleństwa, pochlebstwa, próżnej chwały, próżnego nawet słowa, a pogotowia obmówisk nie słyszałeś z jego ust. Jeśli kto zaczął co do obmówisk, przejął mu mowę, a co inszego wtrącił, albo się na twarzy zmarszczył, dając znać, że tego nierad słucha. Wszystko to ukazuje nam człowieka Bożego, zajętego po Bożemu światem. W niego, w doczesność, próbuje też przelać to, co uważa za najważniejsze i najprawdziwsze – doświadczenie i poznanie Boga. Ludzie, którzy mają z nim kontakt, jako ze spowiednikiem czy kierownikiem dusz, mawiają, że spotkali go na swej drodze z opatrzności boskiej. Chyba wiemy dlaczego. Mikołaj nie tylko był człowiekiem świętym, którego podziwiano, ale był też i pedagogiem, który umiał ukazać drogi ducha w sposób prosty, więcej, pokazać, że same drogi Boże są proste. Podziwiano jego świętość dostępną. Nie miał darów czynienia cudów, sprowadzania deszczu, bycia naraz w dwóch miejscach czy unoszenia się jak anioł w powietrzu. Ale miał coś ludziom bliższego. Pokój serca, radość, jakąś niezwykłą pełnię życia. Za tym codziennym chlebem tęskniły tysiące. Nic dziwnego, że wpatrywali się w Mikołaja jak w bramę do innego, piękniejszego życia. A on zapalał ich swoją pogodą ducha i światłem, które od niego biło.
Ci, których prowadził, byli gotowi przewracać do góry nogami listę tego, co dla nich ważne, a co niewygodne. Zakonnice na przykład z jego rady podjęły się z ochotą wielkich rzeczy. Mowa o postach, twardym posłaniu, surowych habitach, prawdziwym ubóstwie, milczeniu i czujności, czyli nieustannym pamiętaniu, co na to Bóg, który nas potrzebuje, by ratować świat. Mikołaj nie jest takim znawcą Boga od razu. Dopiero długie lata ćwiczeń duchowych i prób wędrowania rozmaitymi ścieżkami sprawiają, że zdobywa w końcu wiedzę duchową. Z pewnością staje się to późno, bo dopiero po pięćdziesiątce. Wiemy, że Mikołaj, który poza praktykiem był też pisarzem i który dużo pisał, właściwie wszystko, co ważne, wyprowadził spod swego pióra pod koniec życia. Wszystko, co ważne, czyli dzieła dotyczące duchowości. Dlaczego wszystko dzieje się u niego tak późno? Opisy owoców medytacji i próby nazwania przeżyć związanych z kontemplacją i mistyką są opowieścią o jego własnym doświadczeniu, które zdobywał latami. Musi być ono bardzo bogate, skoro jego dzieła długo wywierały wielki wpływ w kręgach osób szukających dróg do zjednoczenia z Bogiem i skoro przejęła je nawet tradycja Kościoła prawosławnego. Oznacza to, że mistyk z ziemi przemyskiej nazywa swe doświadczenia na sposób wschodni. Nie tyle pisze o intelektualnych rozważaniach i najróżniejszych drogach prowadzących przez zdobycie wiedzy, choć pamiętajmy, że to dominikanin. Ile mówi o świecie zmysłów, które również są dziełem Boga i mają służyć dojściu do zjednoczenia z Nim. W tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku wydaje dziełko pod tytułem Akademia Pobożności z przydatkiem, nie tylko zakonnym osobom do doskonałości potrzebna, ale i świeckim do zbawienia bardzo przygodna. Jednoznacznie pokazując, że radość świętości i kosztowania owoców mistycznych jest dana także osobom świeckim. Pryska mit o przeznaczaniu mistyki, kontemplacji i głębokich doświadczeń duchowych tylko dla kapłanów, opatów, biskupów i pokutników. To wszystko jest wpisane w życie każdego, kto przeszedł z duchowej śmierci do życia z Jezusem w chrzcie.
Jego propozycja jest zaskakująca. Mikołaj zaprasza ludzi do posłużenia się wyobraźnią, która karmi czekające na człowieka doświadczenia mistyczne. Twierdzi, że wyobraźnia powinna bawić, ośmielać owo doświadczenie, by nadeszło. Ta metoda każe posługiwać się wyobraźnią jako darem od Boga. Zamiast używać jej do celów złych lub pozbawionych sensu, należy używać jej zgodnie z przeznaczeniem, czyli do kontaktu z Bogiem. A wtedy, zauważa Mikołaj, pojawia się ogień i dusza się w nim topi i mdleje, smakuje i czuje Boga. Najlepszym miejscem dla wyobraźni jest męka pańska. Zdaniem Mikołaja z Mościsk jest ona zwierciadłem, w którym pojawiają się cnoty, warsztatem, w którym można nauczyć się Bożego działania, zbrojnicą, gdzie można znaleźć wszelką broń do walki z szatanem. Zaczyna krystalizować się pierwsza, ukazana nam przez Mikołaja, reguła mistyczna. Warto zgłębiać ewangeliczną opowieść o męce Jezusa. Ona naprawdę potrafi otworzyć nas na świat nadprzyrodzony. Jednocześnie jest lekarstwem na to, co nie dopuszcza do wejścia w krainę mistyki. Leczy nas z ludzkiej pychy. Wielki i bliski mi Mikołaju, uproś dla mnie łaskę, bym na swych codziennych, zwykłych drogach coraz bardziej poznawał Boga i jednoczył się z Nim. Pomóż mi to osiągnąć nie przez lekturę wielkich traktatów, ale przez to, co umiem najlepiej, przez wejście w świat wyobraźni. Naucz mnie posługiwać się nią dla świętych celów. Boży szaleńcy. Kanał YouTube ku Bogu.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.